dziesięć faktów o berneńskim psie pasterskim. Pierwszy fakt to to, że są to psy duże. Wręcz dla niektórych bardzo duże, ponieważ suczki to pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu sześciu centymetrów wysokości i trzydzieści sześć do pięćdziesięciu kilogramów wagi. Psy są oczywiście większe. Ich wysokość to sześćdziesiąt cztery do siedemdziesięciu centymetrów i od czterdziestu do sześćdziesięciu kilogramów wagi. Czyli psy duże, bardzo duże, co niektórym może sprawiać problemy, zwłaszcza ludziom, którzy do tej pory mieli do czynienia z psami małymi, czy też psami, których rozmiar był średni. Oczywiście ta wielkość nie powinna nam przeszkadzać, jeśli wiemy, jak je transportować, jeśli wiemy, że należy im zapewnić odpowiednią ilość miejsca i wcale go nie musi być o wiele więcej niż w przypadku psów małych, to to nie powinno sprawiać nam żadnych problemów. Ale zanim zdecydujemy się na berneńskiego psa pasterskiego, jednak warto tego psa obejrzeć, zwłaszcza dorosłego osobnika, czy ta wielkość nam nie będzie po prostu przeszkadzała, ponieważ malutkie berneńczyki, no jak każdy mały pies, są, jest słodki i bardzo fajny. Drugi fakt to to, że są to psy bardzo mocno nastawione na ludzi, uwielbiające naszą obecność i im więcej czasu spędzają z nami, tym są bardziej szczęśliwe. One są ogólnie, tak można powiedzieć, bardzo przyjaźnie nastawione wobec ludzi, uwielbiają ludzi i potrzebują naprawdę sporo tego czasu spędzonego z nami. I tutaj należy zaznaczyć, że wiele osób uważa, że to pies, który może być na zewnątrz, no może być na zewnątrz, ale może być po prostu na zewnątrz i on się sam zajmie sobą. To nieprawda. To jedne z tych psów, które potrzebują naprawdę dużo kontaktu z nami i nie możemy ich w żaden sposób izolować, ponieważ zrobimy im po prostu krzywdę i będą nieszczęśliwe. Trzeci fakt. Wychowanie i szkolenie nie sprawia problemów. Jak zawsze, oczywiście potrzebny jest czas, delikatność i po prostu normalne podejście do tego psa. W przeciwnym przypadku mogą być mało posłuszne, kiedy po prostu nie poświęcimy im czasu, nie będziemy ich wychowywać. No ale to tak jak z każdym psem, nie będziemy go wychowywać, efekty najczęściej są niefajne. Jeśli chodzi o szkolenie, to jest ono bardzo fajne, to pies mądry, inteligentny, chętny do nauki, chętny do współpracy z swoimi opiekunami. Czwarty fakt. Jako młode Berneńczyki są psami żywiołowymi, potrzebującymi dużo ruchu, ale bardzo szybko mu, można powiedzieć, to przechodzi, staje się psem z umiarkowanym temperamentem, który nie potrzebuje dużo ruchu. I wiele osób, które zdecydowały się na Berneńczyki, słysząc o tym, że są to psy spokojne, zrównoważone, nie potrzebujące dużo ruchu, jest zaskoczone, jak żywiołowym, energicznym psem jest młody Berneńczyk. Ale tutaj należy wiedzieć, że po prostu mu przechodzi wraz z wiekiem. Później jest to pies, który oczywiście potrzebuje tego ruchu, jak każda żywa istota, jak każdy pies, ale po prostu nie potrzebuje tego ruchu zbyt dużo. Piąty fakt. To psy czujne, potrafiące być bardzo dobrymi stróżami. Co ważne, jest to stróż mało hałaśliwy. On szczeka tylko wtedy, kiedy musi. Nie jest takim stróżem bardzo aktywnym, nie jest w tym stróżowaniu zbyt bardzo aktywny i po prostu będzie nas ostrzegał tylko wtedy, kiedy trzeba. Nie będzie po prostu obszczekiwał każdego przechodnia, każdego spadającego liścia, co niestety w przypadku wielu psów się zdarza. Szósty fakt. Są to psy, które doskonale dogadują się z najmłodszymi, choć oczywiście trzeba pamiętać, że to pies duży, potrafiący ważyć nawet sześćdziesiąt kilogramów, pies, który nawet przypadkiem może te najmniejsze dzieci po prostu przewrócić. I jak zawsze, jak zawsze podkreślam na każdym moim materiale, pies oraz dzieci powinny wiedzieć, jak się bawić. Zawsze pod opieką osoby dorosłej, tak żeby po prostu nawet przypadkiem dosz-, nie doszło do jakiegoś wypadku. Siódmy fakt. Są to psy wesołe, chętne do zabawy, w optymistyczny sposób patrzące na świat, uwielbiające zabawę nawet wtedy, kiedy już są spokojniejsze, kiedy są starsze i tego ruchu nie potrzebują dużo, to nigdy nam nie odmówią zabawy. Wręcz odwrotnie, same będą do tej zabawy dążyły. Ten charakter, to zachowanie optymistyczne jest czymś bardzo, bardzo fajnym, jeśli właśnie chodzi o berneńskie psy pasterskie. Ósmy fakt. To świetny pies rodzinny. Doskonały towarzysz życia rodzinnego, uwielbiający być obok nas, spokojny, optymistycznie nastawiony do życia, nie przeszkadzający, nie wchodzący pod nogi, co jest olbrzymią zaletą. Pies, który jako pies rodzinny sprawdza się w sposób doskonały. Dla niego życie, można powiedzieć, na gronie rodziny, z tą rodziną, która poświęca mu dużo czasu, dużo uwagi, jest czymś najlepszym na świecie. Bycie obok nas i to obok nas, kiedy ten pies wie, że go kochamy, kiedy go, że go lubimy, lubimy się z nim bawić, to jest dla niego genialna sprawa. A my otrzymujemy, może nie otrzymujemy, to nieodpowiednie słowo, a my mamy przyjaciela, który będzie doskonałym towarzyszem w każdej sytuacji. Dziewiąta, przed, dziewiąty, przedostatni fakt. Jest to pies, który też doskonale dogaduje się ze zwierzętami. Jeśli chodzi o kontakt z psami, jest tolerancyjny, wyrozumiały. Jeśli nie zostanie jakoś bardzo mocno zaczepiony, to nie będzie sprawiał problemów. Oczywiście socjalizacja i tak jest potrzebna. Pies po prostu musi wiedzieć, jak się zachowywać, kiedy spotka inne obce psy, a do tej pory tego nie robił. Ogólnie jeśli chodzi o inne zwierzęta, również nie ma problemów, zwłaszcza z tymi domowymi. Oczywiście pamiętajmy, żeby tego naszego psa zapoznać, czy to z nowym psem, czy to z kotem. One muszą się zapoznać, musimy w tym pomóc, ale raczej nie powinno to sprawiać nam problemów. Tylko nie zapomnijmy o tym, ponieważ wiele osób po prostu wrzuca, brzydko mówiąc, tego kota do domu, jak źle by to nie brzmiało, i zostawia sprawy same sobie. A pies i kot, czy pies i pies muszą po prostu się zapoznać i najlepiej, żebyśmy my to po prostu zrobiliśmy. Ostatni fakt, najgorszy z wszystkich niestety. Niestety trzeba wspomnieć o tym, że berneńskie psy pasterskie są psami, które żyją stosunkowo krótko. Może nawet nie stosunkowo, po prostu żyją krótko. siedem osiem lat, bardzo rzadko dłużej, to niestety wiek, jaki najczęściej osiągają berneńskie psy pasterskie. Co niestety, jak na tak fajnego towarzysza, takiego doskonałego psa rodzinnego, powoduje, że to jest przynajmniej o połowę za krótko, ponieważ inne psy, nawet tej wielkości, potrafią żyć dwanaście trzynaście lat. Niestety berneński pies pasterski to pies, którego trapi wiele chorób, wiele dolegliwości i musimy tą opiekę weterynaryjną, obserwację tego psa mieć na naprawdę wysokim poziomie i musieć, musimy o tym po prostu pamiętać. To pies, który wymaga od nas no, zwracania uwagi na jego stan zdrowia. Ale i tak niestety te psy nie żyją tak długo, jakbyśmy tego chcieli. Podsumowując, można stwierdzić, że te dziesięć faktów po prostu, lubię to słowo po prostu, co mi często wypominacie, ale niech będzie. Berneński pies pasterski jest psem bardzo fajnym, rodzinnym, świetnym stróżem, nie sprawiającym problemów, potrafiącym być doskonałym towarzyszem i najmłodszych, i całej rodziny, nawet osób samotnych. Niestety krótki wiek życia, jaki ten pies ma, no to jest największy problem, jaki z tym psem jest. No ale musimy niestety z tym się pogodzić. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.